Siemano, sezon surfingowy jest tuż za rogiem. dziesięć intensywnych ćwiczeń, które przygotują Was kondycyjnie i wydolnościowo do tego, żeby śmigać po dwie albo i po cztery godziny dziennie na wodzie. Pamiętajcie o tym, żeby każde ćwiczenie powtórzyć co najmniej trzydzieści razy i lecieć w swoim tempie. Na początek przysiady z ciężarkami, będziemy wzmacniać uda i nogi. Pamiętajcie, żeby mieć lekko ugięte kolana i spiętą dupę, ok? Lecimy. Wspinaczka w poziomie, zwiększamy zakresy bioder do take-offu i wzmacniamy górne partie mięśni. Trzy. Następne ćwiczenie. Wzmacniamy naramienne, wymachy hantlem. Powoli do góry, szybko w dół. Wzmacniamy naramienne, bicha, ramiona, całą klatę. Wzmacniamy naramienne, lekki rozkrok, kolana ugięte, dupa spięta i lecimy. Ok, teraz robimy tricepsy, zginamy kolana, tyłek, opieramy się na udach, lędźwia wolne od obciążenia i lecimy. Teraz dla balansu biceps i zginamy szybko do góry, powoli na dół. Klasyczny plank, trzymamy pół minuty albo całą minutę i wzmacniamy sobie core. Teraz wykonamy sobie dwadzieścia skorpionów i dziesięć take-offów. pięć na prawą nogę, pięć na lewą. No i na koniec wyciskanie hantelków.